Czas przyjrzeć się temu, jakie mamy przekonania, jakie mamy oczekiwania. Dlaczego to jest takie ważne, to całe oczekiwania? Dlatego, że nie żyjemy na świecie sami, zawsze jest ktoś obok nas, zawsze mamy relacje, zawsze mamy bliskie związki, dalsze związki. Po prostu cały czas jesteśmy jakby z drugą osobą, z którą się wymieniamy. Jeśli są to bliższe związki, bliższe relacje, pojawia się coś takiego jak oczekiwania. A czym są te oczekiwania tak naprawdę? Codziennie je mamy. Każdy z nas je ma każdego dnia, tak? I te oczekiwania tak naprawdę często są niewyrażone. One są w głowie i my oczekujemy, że ta druga strona się domyśli. Oczekujemy, że to takie naturalne, powinna tak myśleć jak my. Przecież każdy by się domyślił. Natomiast chodzi o to, że oczekiwania wobec drugiego człowieka, jeszcze jak są niewyrażone, nie mają szansy nigdy na to, żeby stały się rzeczywistością. I teraz, co te oczekiwania niewyrażone, czy też wyrażone różnorako, mogą powodować, kiedy ta druga strona nie daje nam tego, na co my czekamy. Kiedy nasze oczekiwania są niespełnione, robi się w nas coś takiego jak smutek, żal, pretensja, no jak to, czujemy się gorzej, że ktoś nam czegoś nie daje. I teraz powiem Ci bardzo istotną rzecz. Jeśli jesteś w relacji i masz oczekiwania wobec swojego partnera, partnerki i nigdy o tym nie rozmawialiście, to być może warto teraz usiąść i zastanowić się, jakie ty masz naprawdę oczekiwania wobec tej drugiej osoby. Bo wiesz co? Ta druga osoba pewnie ma oczekiwania wobec ciebie. Kiedy nigdy ich nie nazwiemy, nie mamy szansy dowiedzieć się, co to w ogóle jest. I teraz zrób sobie taką dla siebie chwilę, usiądź, a jak nie, to znajdź sobie moment, w którym to dla siebie zrobisz. Usiądź i zacznij na kartce pisać oczekiwania, jakie masz wobec najbliższych, wobec konkretnej osoby. I tam się pojawi jakaś lista. I pośród tych wszystkich oczekiwań, jeśli naprawdę uczciwie wobec siebie postąpisz i dasz sobie prawo, żeby to zobaczyć, w tej liście pojawi się wiele, wiele wymagań, oczekiwań, które tak naprawdę czasami są zwykłymi pierdołami. I te drobiazgi, te pierdoły potrafią wpłynąć na to, że cały dzień masz zmarnowany, zepsuty, jesteś wściekła, zła, masz pretensje wobec partnera, myślisz sobie, tak, on już mnie nie kocha, on już mnie nie chce.
Zatrzymaj się, bo czasami takie drobiazgi, ja nazywam to pierdołami, bo one często są takimi pierdołami, które potrafią zepsuć tak wiele. Zastanów się w tej liście, która będzie już tam wymieniona, którą zrobisz tych oczekiwań, które z tych rzeczy są naprawdę drobiazgami, a zajmują twój umysł, wywołują smutne emocje, powodują agresję i zachowania, które nikomu nie służą, tak? Zatem w tej liście proszę, odszukaj sobie, obojętnie czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, mamy oczekiwania i to jest część tego, kim my jesteśmy. Więc jeśli ktoś ci powie, powinieneś być totalnie bez oczekiwań, no to nie wiem, czy w dzisiejszym świecie jesteśmy w stanie wyzbyć się wszystkich oczekiwań. Natomiast takie, które są tymi drobiazgami, a potrafią naprawdę zepsuć dużo dobrego między ludźmi, to takie przekonania i takie oczekiwania proszę, żebyś tam znalazł i znalazła. Więc z tej listy, którą sobie zrobisz, wykreśl takie, które dzisiaj widzisz, że w ogóle nie ma sensu, żeby istniały, bo to są drobiazgi. A potem skup się na innych. Potem skup się na oczekiwaniach dużego kalibru. Na przykład chcę, żeby mnie kochał, chcę, żeby mi przynosił kwiaty, chcę, żeby moja kobieta, nie wiem, czekała na mnie z piwem w domu na przykład, tak? Takie oczekiwania mogą się też pojawiać. Natomiast jeszcze myślę o oczekiwaniach na głębszym poziomie, tak? Że ktoś będzie mnie rozumiał, że ktoś będzie dokładnie w taki sam sposób podchodził do wielu rzeczy w moim życiu jak ja. Wiesz co, takie oczekiwania mogą się nigdy nie spełnić. Dlatego, że druga osoba ma zupełnie inną konstrukcję psychofizyczną, tak? Ma zupełnie inny sposób podejścia, jest inaczej wychowana niż ty. Więc jeżeli będziesz czekać, że ona czy on dokładnie w taki sam sposób jak ty będzie pojmować waszą wspólną rzeczywistość, to tutaj możemy się naprawdę zderzyć z murem. Dlaczego? Dlatego, że tutaj potrzebne jest zrozumienie i akceptacja, że ta druga osoba robi te same rzeczy, myśli o tych samych sytuacjach w inny sposób i ma do tego prawo. Tak samo jak inaczej może wyrażać swoje piękne, ciepłe emocje. Inaczej niż ty. I teraz musisz się zastanowić, że w tych oczekiwaniach, które sobie wypiszesz, że ty tam musisz poszukać, o co tobie naprawdę chodzi i jakiego typu zachowanie możesz ty dać tej drugiej osobie. Takie proste, od serca, dobre, które jest pełne zrozumienia, bo wtedy dopiero możecie usiąść do rozmowy. Ale jeśli w tobie są pretensje i dysponujesz tak zwanym fochem pod ręką co chwilę, to to nie doprowadzi do bliskości i do tego, żeby te relacje były naprawdę zdrowe, mądre i dobre, tak? Zatem jeżeli te oczekiwania, które sobie przejrzysz, Dzisiaj, jutro czy pojutrze. Wracaj też do tego, bo one się zmieniają. Jeśli te oczekiwania, które przejrzysz, okażą się naprawdę niepotrzebne już do niczego, że możesz sobie świetnie bez tego poradzić, to je wykreśl. Jeśli zostaną ważne, to proszę, przygotuj się do takiej rozmowy z osobą, którą kochasz, z kimś, z kim jesteś blisko i o tym powiedz. I daj jej wolną rękę. Żadnego przymusu, żadnego użalania się, żadnego obwiniania przede wszystkim, że się ten ktoś nie domyślił. Taka rozmowa pozwoli Wam wiele rzeczy zrozumieć i spowoduje, że chętniej, łatwiej będziemy rozmawiać o tym, co nas cieszy, czego pragniemy, co sprawia, że nam jest po prostu dobrze.